W poprzednim odcinku podziemia bariery zostały zdobyte, a nasza posiadłość całkowicie odświeżona. Dzisiaj czas podbić inny wymiar i zbudować wreszcie portal do Netheru. Zostaw lajka na zachętę, napisz w komentarzu, za co kochasz barierę, a my zabieramy się do roboty. Przyznam się, miałem już dzisiaj nie nagrywać. Miałem skończyć montować odcinek szósty i spokojnie zająć się innymi rzeczami, ale po prostu mam taką ochotę, żeby zrobić kolejne rzeczy, bo wi- widzę, jak mi się tutaj wyróżniły elementy, że nie mogę się powstrzymać, więc witam was serdecznie w kolejnym odcinku Minecraft Bariera! Odcinek siódmy. Zmniejszyłem populację owiec, dokładnie. Z jakimi metodami? Lepiej nie pytajcie, ale jak widać dalej są szczęśliwe i dalej zezowate, prawda? Misiaczku? I postawiłem piorunochron, nie wiem po co, ale y, mam też dach w domu, dach jest kamienny co prawda i nie jest zbyt ładny, przyznam. Zda- dajcie mi znać w komentarzach, jaki powinien być ten dach, bo ja nie potrafię go ładnie zbudować. Co dobrze pasowało razem z tym drewnem, nie wiem. Na razie w każdym razie zrobiłem taki. Jak pewnie widzicie, mamy też rosnące tutaj cocoa beansy. Zamieniłem jeden ze słupów, znaczy jeden z blocków, blo blocków, bloków, co ja gadam? Bloków w naszym filarze na dżunglowe drewno, żeby móc posadzić sobie właśnie te cocoa beansy i mamy już cały barwnik gotowy, więc zacznijmy ten odcinek, otworzymy go uroczyście, kładąc nowy monument. Dziękuję, dziękuję, te brawa mi się oczywiście należą. Będzie to oczywiście monument brązowy, chociaż nie pamiętam, czy jest brązowy monument na liście, więc może dobrze było to sprawdzić, ale raczej jest, więc po prostu nie będę się wiele zastanawiał. Barwnik mam już przygotowany, więc po prostu lecimy w temacik. Pyk, pyk i uwaga, i cyk. I mamy brązowa, glazurowana, glazurowana terakota. Który to już jest nasz monument? Coś wspaniałego, zobaczcie, ile się już, ile już, już się nie umiem mówić. Brown Glaze Terracotta, to jest tutaj, uwaga, raz, dwa i trzy. I co to będą? Mam nadzieję, że to będą krowy. Raz, dwa i trzy. Monument complete! Zobaczmy, proszę, żeby to były krowy, proszę, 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 naprawdę potrzebuję krów. Bardzo bym chciał mieć krowy. Króliki! Króliki jakiś kapelusz. Mmm, captive helmet. Do dupy, do dupy, do kichy. Co w ogóle te kurczaki pieprzone jedzą? Ja nie mam pojęcia, co one jedzą. Ale tak popylają. Ja to już ma miałem wcześniej królika, ale one tak popylają, że nie da się nic z nimi zrobić. A z nich też wypada skóra? Nie, chyba nie. Nie będę marnował na to czasu! Mamy brązową terakotę zrobioną, jest pierwszy monument dzisiejszego dnia zrobiony i możemy jeszcze zrobić przynajmniej jeden, czyli monument ze Spruce Wood, czyli tego świerku znaleźliśmy w ostatnim odcinku. Dobra, teraz gdzie to będzie? Tutaj nie, Jungle Wood, to jest Mangrove Wood, czyli po drugiej stronie. Proszę bardzo, Spruce Wood jest tutaj. Raz, dwa i... O nie, nie mogę postawić. Trzy. No. Co jest? No to jest spruce chyba, tak? To czemu to nie działa? Może muszę mieć cały blok odkryty, żeby móc zbudować monument. Nie wiem, dobra, no nie wiem, to zrobimy to kiedy indziej. A, w ogóle zapomniałem wam pokazać, co się zmieniło u mnie w domku, bo zobaczcie, nie pokazywałem wam górnego piętra. Łóżko już przyniosłem na górne piętro. Mamy tutaj taką ładną sypialnię, w której od razu się położymy spać, bo czemu nie? Na górze jest taki stryszek, ale tam nie, nie zrobiłem jeszcze drabiny i tam za bardzo nic nie ma. Tu mamy taki ładny widok na naszą całą barierę. Zobaczcie, zostawiłem tam te skałki, bo stwierdziłem, że w sumie one fajnie wyglądają. Wiecie, to wejście jakby tutaj nie Nie, nie stoi tak po prostu bez sensu, bez kontekstu, tylko jest wbudowane w taką skałę. Myślałem, że to będzie fajne. No i co, no skoro nie udało nam się zrobić z plusu uda, no to musimy powiększyć w jakiś sposób barierę. A ja mam na to pomysł, tak się składał i przygotowałem sobie już dwa achievementy, które możemy zrobić. Po pierwsze, wytworzyć pędzelek i odkopać Amogusa. Amogusy to jest ten suspicious sand, podejrzany piasek, który ja jakiś czas temu znalazłem i on ma u mnie w teksturpaku taką <laughs> ikonkę Amogusa na siebie przyklejoną. Więc mój pomysł jest taki, żeby zrobić ten pędzelek. Ja już to wcześniej sprawdzałem chyba, jak to się robi, więc zaraz to ogarniemy. Nasionko, potrzebujemy, potrzebujemy tego i patyka. I teraz jak to się robi, człowieku? Jakoś tak? Tak, pędzel, dobra, super. I idziemy od razu to ogarnąć. A, zrobiłem sobie jeszcze jedną rzecz, którą wam pokażę od razu. Tak zwany tunel aż do wnętrza ziemi. O, bam! I jesteśmy. Stwierdziłem, że łatwiej jest tak, niż za każdym razem włazić i skłazić po tej drabinie wkurzającej, albo mieć ryzyko, że się padnie. Okej, to było chyba gdzieś tutaj, jeżeli dobrze pamiętam. Czekajcie. Hello! A nie, to jest chyba wyżej jeszcze. O, gdzieś tutaj. Dobra, to musimy zejść, podreptać gdzieś w tą stronę i tu był gdzieś ten piasek na zakręcie. Kiedy spotkamy się na zakręcie, co z nami będzie? Jest! To co, piaszczymy go! A czemu nie dostałem achievementa za to? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Dlaczego nie dostałem za to achievementa? Gdzie jest ten achievement? Nie mogę go... O, tu jest. Z Zmieć podejrzany blok, by otrzymać odłamek ceramiki. Ale mam jeden na dwa, czyli jeszcze muszę znaleźć piasek. Ej, nie fajnie, mega niemiło z ich strony. To ja myślałem, że ja już to mam. O, i znalazłem! What the shit? Czy wy to widzicie? Patrzcie, znalazłem nową komnatę przypadkiem. O nie, nie wybuchać! Nie wybuchać, nie wybuchać. Boże, trzy creepery, ale będziemy mieli tego, prochu strzelniczego. Nie wybuchać. Bing! Czy któryś z nich w końcu padnie? Czy będę tak bił w dwieście lat? Nie! Bing! Okej, dwa padły, jeszcze został jeden. Bing! Dobra, szkoda, że nie mam kilofa, ale zobaczcie, ale jajca. W ogóle bym się tego nie spodziewał, że to dalej jest... Enderman, witaj przyjacielu. A czemu on utknął w tym klocku? Co on wyprawia? Uwolnię cię, biedaku. Co ty tu robisz i dlaczego ty tak tutaj stoisz? To jest mega podejrzane. Ale dobra, nie będę się na niego patrzył, to nie będziemy mieli kłopotów. O, cześć, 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 spokojnie, ja tu tylko sprzątam. Patrzcie. Ej, tu chyba coś, no to jest na sto procent nie robione przeze mnie. O, no, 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 dobrze, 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 żebyśmy się tutaj przypadkiem na siebie nie popatrzyli, przyjacielu. O, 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 patrzcie, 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 jest kolejny suspicious gravel. No. Kill off? Chyba kill off, okej. No patrzcie! Ej, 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 czy to jest to, co myślę? Czy dokopaliśmy się przypadkiem, całkowicie przypadkiem na początku odcinka do tego takiego fortu, gdzie jest portal do endu? Ej, nie, o tu jest, to jest jeszcze ten, to jest jeszcze ten. To znowu jest gravel, więc znowu mnie zaliczy. Jakieś same motyki mi wypadają. Dobra, będziemy musieli tutaj szukać tych podejrzanych piasków, bo mi się wydaje, że to jest dobre miejsce. No ale dobra, jeżeli nie to, to mam jeszcze jeden ostatni achievement, który przy, przygotowałem sobie na ostatnią chwilę. Mianowicie, tak jest, portal do Netheru.
Bo skoro możemy robić achievementy nie po kolei, to możemy równie dobrze zrobić achievement z zbuduj portal, uaktywnij go i wejdź do Netheru. To jest totalnie możliwe. I specjalnie na tą okazję przygotowałem sobie źródełko lawy. I co ciekawe, ja nie wiem, czy tak jest w normalnym Minecrafcie, ale to źródełko normalnie się samo uzupełnia. Ja myślałem, że nie da się zrobić nieskończonych źródełek lawy, ale najwyraźniej w nowym Minecrafcie się da, albo specjalnie na tej mapie bariery się da, nie wiem. Dobra, gdzie ten portal machniemy? No gdzieś tutaj chyba, nie? O, na tej ścianie na przykład, patrz, raz, dwa i tu zaczniemy. Cyk i cyk. A, wody nie mamy. <laughs> I pyk. E, a ta świnia co tam robi? Co jest? Świnie mi uciekły? Nie, mam tu dwie świnie, to co ta świnia tam robi? Może przylazła, albo się zrespiła. Nie wiem, dobra, nie będę się zastanawiał. O, proszę bardzo. Pyk, pyk, mamy... Nie! O! O mój Boże, bałem się, że zaleję tamte. Jak ja jestem cymbał, ja pitole. Dobra, kolejne. Raz i proszę bardzo, dwa, trzy i proszę bardzo, cztery. Plop, plop. <laughs> Musimy trochę sufitu skopać, bo nie będziemy w stanie nic tutaj zrobić. Pięć, sześć i ostatnie dwa, które będą tutaj. Tada! Mamy to! Proszę państwa, nasz gotowy do odpalenia portal, który już za sekundę, jak tylko zmajstrujemy flint and steel, pierwszy raz odpieprzymy i wjeżdżamy do piekiełka! Dobra, tu jest steel, a gdzieś tutaj też powinien być tak zwany flint, jest. Dobra, będę tego żałował, pewnie zrobię to bez przygotowania, ale mam nadzieję, że nic mi tu nie wbije. Okej. I co, chyba muszę tam wejść do środka, żeby to się zaliczyło. Mamy jeszcze drzwi, więc je od razu <laughs> postawię, bo mam takie wrażenie... Nie, stop, stop! Nie chcę nigdzie iść. Mam takie wrażenie... No, co jest z tymi drzwiami? Że jeżeli tu nie postawię drzwi w jakiś sposób, to będziemy mieli później problem z tego tytułu. Ale dobra, już to dobra, zrobię to później. Dobra, przygotowałem się, mam kilof żelazny przede wszystkim, bo nie wiem, co tam ciekawego nas napotka. Napotka. Mam, aha, czekajcie, odłożę jeszcze ten świerk, żebyśmy go na pewno nie stracili i wjeżdżamy! Achievemencik sam się nie zrobi! dwudziesta minuta, ja mam wrażenie, że zrobiliśmy w tym odcinku mega dużo już. Dużo rzeczy znaleźliśmy, muszę jeszcze sprawdzić dzisiaj ten, yy, tą twierdzę, czy to na pewno jest twierdza. Okej, World Border się powiększył. O kurczę, jesteśmy w środku tej cytadeli. Oh my god, oh my god. O, i od razu dostaliśmy achievement z fortecą. Super, dobra, powiększa nam się ciągle nasza bariera, co jest dobrym sygnałem. Rozświetlimy sobie, że nam się tutaj potwory nie respiły. Ej, nie wiem, czy byłem kiedyś w Netherze w barierze. Chyba byłem, coś mi podpowiada, że byłem, ale za dobrze tego nie pamiętam. I prawdopodobnie, opatrzcie, mamy nowe drzewko netherowe. Mnóstwo tu rzeczy będziemy w stanie ogarnąć. Zabij gasta jego własną bronią, to dosyć proste. Pradawne zgliszcza, to może być trudne. Płaczący obsydian? Nałóż kotwicę? Co to jest? Tego nie ogarniam. Odwróć uwagę pielgrzymów, oferując złoto. O, to też ciekawe i łatwe. Okej, okej. Zrób skrzynię w pozostałościach bastionu, pozapmykaj go różdżki. Dobra, to są rzeczy, do które są totalnie do zrobienia. Musimy tylko sprawdzić, na ile w ogóle teraz ta forteca jest dla nas dostępna. O, tu też jest złoto! No tak, przecież my stąd będziemy zdobywać głównie chyba złoto.
Chociaż może nie, czekajcie, ogarnę sobie ten kwarc, nie wiem, czy ten kwarc nam coś daje, czy nie. No nie ma tu za wiele rzeczy, mogło być lepiej na pewno, ale dwa achievementy zdobyte, więc nie będę narzekał. Nether pewnie zostawimy sobie na kolejny odcinek, ja tylko tutaj tak na szybko pozbieram jakieś szczątki złota czy coś w tym rodzaju i będziemy eksplorować go innym razem. O, blazy! O mój Boże, już blazy? Ej, to może jednak nie. Czekaj, bo ja chciałbym zabić takiego blaze'a. Skąd ten blaze się tu wziął? Patrz, normalnie zabiłem Blaze'a, a spada mi z niego różdżka? Nie. Skąd on przylazł? Spadł gdzieś z góry? Nie wiem, ale fajnie się tu zrespił. Dobra, jest kozacko. Jak bariera nam się powiększyła o dwa kawałki, to prawdopodobnie możemy teraz zrobić ten sprusowy monument, o którym mówiłem wcześniej, który był zablokowany dla mnie. Więc to jest mega fajne i od razu polecimy sprawdzić tą fortecę, bo ja jestem turbo ciekawy, czy rzeczywiście tam jest forteca, gdzie dotarłem przypadkiem, całkowicie przypadkiem dzisiaj. O, i od razu zobaczymy, co to jest. Block of Netherite, o kurcze. Dobra, zobaczcie, tu jest ten spruce wood. Spróbujmy. Może to nie jest świerk, może spruce to nie jest świerk, mi się coś pomieszało. Spruce wood, a może chodzi tak jak tutaj jest pokazane, o te planki, o płytki. No dobra, ale może tak jest rzeczywiście, więc po prostu to spróbuję zrobić. Nie no, wychodzi na to, że też nie. Chyba że trzeba zrobić takiego klocka. O, takiego! Dobra, mam to. Raz, dwa i trzy. Dalej nie działa. Jest! Udało mi się, dobra, Boże, tyle się męczyłem, w końcu mi się udało. Krowy! To krowy? Nie, to chyba te kamele moje wyją. Proszę, żeby to były krowy, błagam, proszę krowy, proszę. Proszę, żeby to były krowy. Nie, to tylko nasionka. Spruce sapling, naprawdę? A po co mi to jest? No dobra, zawsze lepiej jest jakieś drewno posiadać niż nie posiadać, więc jakoś tak mega nie narzekam. Ale przyznam, że fajnie by było, gdyby to jednak było coś innego. No ale dobra, niech będzie. Więc tak, to udało nam się dzisiaj zrobić. To też udało nam się zrobić. To też nam się udało zrobić, więc mamy dosyć udany odcinek. Ale na pewno jeszcze chciałbym sprawdzić tą twierdzę, bo to mnie mega ciekawi, czy tam rzeczywiście jest twierdza, a jeżeli tam jest twierdza, to za to też chyba powinniśmy dostać achievement. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie mamy w sumie przy sobie niczego mega wartościowego, więc możemy tam iść po prostu z bomby. O, zobaczcie, tu już nam się całkowicie pomieszczenie otworzyło. Tu jeszcze trochę nam brakuje do kolejnych rzeczy, a tutaj? Tu też. O, a tam jest taki jakiś... Kolorowe terakoty tam są. Ciekawe, ciekawe. Dobra, ale szliśmy tutaj, bo to mnie najbardziej interesowało. Czy dalej tu jest ten Enderman, który się tutaj po prostu uwziął? Cyk, zobaczcie, co tutaj się dzieje? Dlaczego tutaj są te cegły? To chyba jednak nie jest twierdza, bo patrzcie, tam dalej są zwyczajne tory. Więc ja nie wiem, co to jest za miejsce. Nie, no wykopałem wszystkie bloki, których tutaj nie powinno być, do których mam dostęp. I niestety nie ma tu nic. Także chyba to był niestety fake. I jeszcze sobie trochę poczekamy, aż faktycznie dotrzemy do prawdziwej twierdzy. Zawsze się boję, że w tych jaskiniach tam się narespi potworów, bo przyznam, że ostatnio już się rzadko odwiedzam. Mam je raczej tutaj zabezpieczone. A tu coraz więcej zombiakowych dźwięków słychać przez cały czas.
O, na przykład tutaj? Idealne miejsce, żeby się coś zrespiło. Przy tej lawie też przez cały czas się rozglądam, bo wydaje mi się, że tutaj gdzieś przy tej lawie coś ciekawego nam się jeszcze pojawi, ale to jeszcze nie jest ten moment. No cóż, z tego co widzę, nic tu ciekawego nam się nowego nie odkryło niestety, więc chyba zbliżamy się do końca tego odcinka. Dużo udało się osiągnąć, naprawdę dużo. Mamy ten nether otwarty, więc na kolejny odcinek będziemy mogli się troszeczkę poeksplorować, pokopać w dół, pokopać w górę, bo wydaje mi się, że w netherze tam właśnie znacznie więcej ciekawych rzeczy będzie. A może czekajcie, może nam się jeszcze na koniec odcinka uda zrobić... Chociaż raczej nie, nie mamy aż tyle żelaza, ale myślałem, że może nam się uda zrobić, wiecie. A nie, może nam się uda zrobić monument z żelaza. Patrzcie, musimy tylko przetopić, zobaczcie, musimy tylko przetopić te bariery. O, i możemy zrobić te, patrzcie, kwarcowe bloki, to są mega ładne w ogóle bloki. I proszę bardzo, trzy bloki żelazne mamy, więc lecimy od razu ustawić sobie monument. Tu jest, block of iron, dobra. Raz i dwa i trzy. O, o nie, zamienił mi się w kamień! Oszukano mnie, ja myślałem, że ja odzyskam to żelazo. O nie, <laughs> będę musiał mega dużo szukać teraz tego żelaza. Ale dobra, słuchajcie, czego się nie robi dla monumentu. Zobaczmy, co nam to dało. Mam nadzieję, że coś fajnego, bo to naprawdę mnie wiele kosztowało. Krowy, proszę. Nie, no co to jest? Co to są za rzeczy? Captive chest plate? Zbroja dla konia? Po co? Blast full fire furnace? Po co mi to? Po co mi te rzeczy? I trzydzieści dwa hopery. Nie, no naprawdę, <laughs> naprawdę. Nie mam słów co do tego, co to dostałem. Ale dobra, nie będę narzekał. Słuchajcie, moi drodzy, my już kończymy ten odcineczek. Do kolejnego odcinka postaram się jeszcze rozbudować domek, żeby troszeczkę więcej tu rzeczy pozmieniało, dlatego że chciałbym mieć magazyn już na górze. Trochę uciążliwe jest to, że musimy ciągle złazić na dół, żeby robić jakieś rzeczy. Więc chyba trzeba ten nasz dom już rozbudowywać. Poświęcimy pewnie tą część pola, żeby rozbudować dom i sobie je trochę zmniejszymy, bo aż tak dużo go nie potrzebujemy. Ja oczywiście zajmę się też skracaniem tego terenu, który nam się tutaj rozszerzył, bo jak widzicie, mamy jedną dodatkową kratkę, którą warto było okiełznać. O, patrzcie, tam się dalej ciągną jakieś jaskinie. No a my zobaczymy się już w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka na tym kanale i zasubskrybować go. Odcinki co dwa dni, bariera ma się ku lepszemu. siedem odcinków za nami i myślę, że jeszcze spokojnie drugie siedem tutaj pobędziemy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się i bye bye.